Pomyślności, spełnienia wszystkich marzeń oraz wielu chwil wypełnionych radością. Życzę także, aby te wszystkie działania Wam się udawały i znajdowały Panie jakieś takie szczęście i satysfakcję z tej pracy społecznej, którą wykonujecie. I niech Wam zawsze towarzyszy uśmiech, szacunek, życzliwość wśród ludzi, zrozumienie. A właśnie ten uśmiech niech rozpromienia Wasze twarze każdego dnia. Tego serdecznie wszystkim Paniom życzę.
Moje drogie panie, że dzisiaj jest wasze święto. Ja składam wam najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim dużo zdrowia, bo to jest chyba w życiu najważniejsze. Spełnienia marzeń, bo marzenia ma każdy i ja wam życzę, żeby te wasze marzenia się spełniały. Życzę wam też radości, wszystkiego najlepszego, żeby wasi mężowie każdego dnia sprawiali wam Dzień Kobiet. Na dworze mamy taki troszeczkę nastrój zimowy, ale ciepło waszych kobiecych serc sprawia, że nastrój tutaj robi się bardzo gorący. Także jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego. I ja myślę, że każda z pań ma takie skryte życzenia, o których się nie mówi, więc ja serdecznie życzę wam, ażeby te wasze marzenia i życzenia się spełniły. Wszystkiego najlepszego.
W imieniu Rady Gminy chciałbym złożyć wszystkim paniom serdeczne życzenia, przede wszystkim zdrowia, spełnienia marzeń, wszystkiego najlepszego, uśmiechu na co dzień, no i wszystkich spełnionych marzeń. Dziękuję.
To jeszcze ja może w imieniu płci męskiej Urzędu Gminy, wszystkich jednostek organizacyjnych również chciałbym Paniom złożyć najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrowia, przede wszystkim spokoju, radości. No i niech ten uśmiech każdego dnia będzie na Waszych twarzach rozpromieniony. No i wszystkiego, wszystkiego, czego sobie tylko życzycie, żeby się spełniło. Wszystkiego dobrego.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Szczęściu, zdrowiu, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Wszystkiego najlepszego, radości, szczęścia moc, słoneczka wesołego, znów pięknych co noc. Śpiewajcie życie, rozkwitaj jak Przy dobrym apetyczek i zdrowych spełniania. Pieniądze szczęścia nie dają być może, lecz kufeleczek z kufeleczek może. A takiego brzegu niech się też wszystkiego najlepszego, wszystkiego czego chcesz.
Każda kobieta jest do zdobycia. Wystarczy tylko zastawić sidła.
Czy kobiety dają, czy nie dają, to się cieszą, że ich zapraszają.
Ile razy mężczyzna patrzy na kobietę, szatan zakłada mu różowe okulary.
Nie ma kobiety pięknej, która by się gniewała, że na nią patrzą, ani mężczyzny rozumnego, który by nie lubił być słuchany, gdy mówi.
Wiedzieć wiele o kobietach to nikt nie wie, ani Freud, ani one same, ale to jest jak elektryczność. Nie trzeba wiedzieć, jak działa, żeby cię kopnęło.
Kobiety kochają zwierzęta, ale ich miłość do nich blednie, kiedy zobaczą mysz w kuchni.
Mężczyzna bez kobiety jest jak pies bez pcheł. Da się żyć, ale jak nudno. Ci, którzy mówią, że miejsce kobiety jest w kuchni, zapewne nie wiedzą, co robić z nią w sypialni.
Z kobietą nie ma żartu, w miłości czy w gniewie. Co myśli, nikt nie zgadnie, co zrobi, nikt nie wie.
Słuchajcie, panowie, gdy na rzecz nadchodzi, szykujcie prezenty, całusy, bukiety i starzy, i młodzi. Szykujcie prezenty, całusy, bukiety i starzy, i młodzi. Bo wasze kobiety są podporą w życiu. Umieją zarządzać rodziny, doglądać i pięknie wyglądać. Umieją zarządzać rodziny, doglądać i pięknie wyglądać. Ten jeden dzień w roku, a nawet i więcej. Nie szczędźcie czułości i swoim kobietom ucałujcie ręce. Nie szczędźcie czułości i swoim kobietom ucałujcie ręce. Kabaret Siwy Włos, żegnając się z wami, życzy wam wieczoru pełnego radości z waszymi mężami. Życzy wam wieczoru pełnego radości z waszymi mężami.
Ty masz w sobie coś, ja znam cię na wskroś, co w tobie dobre jesteś złe. Ty masz jakiś czar, co w serce się wdarł, ja w tobie jak wariat kocham się. Niech mówią mi, że miałaś już szamanki moc, że zezowata jesteś, nogi masz jak kloc. Ty masz Dla mnie coś i wszystkim na złość, za tobą szaleję dzień i noc. Miłość jak wino uderza do głów, niesie nam życie bez troski, bez wad. Wchodzi do serca jak noc po złym dniu, żeby odmienić nam świat. Miłość jak wino uderza do głów, trzeba jej pragnąć i pić aż do dna. Więc się zakochaj i ogień i mur, milion do innych dam. O Marianno, gdybyś była zakochaną, nie spałabyś w tę noc, w tę jedną noc. O Marianno, gdybyś była zakochaną, nie spałabyś w tę noc, w tę jedną noc. Malina, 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 nie spotkasz dziewczyny jak ja. Malina, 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 zabiera swój nosek do gwiazd. Na nic wszystkie rady, na nic stopowanie, ona ma już swoje zdanie. Oh no, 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 no. Na nic wszystkie rady, na nic stopowanie, ona ma już swoje zdanie. Oh no, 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 no.